Straty wojenne Polski, nie wiem, czy wiecie, to jest pięć milionów dwieście dziewiętnaście tysięcy zamordowanych polskich obywateli. To są tragedie rodzin, to są tragedie naszych rodaków. To jest sześćset tysięcy osób niepełnosprawnych po wojnie. To są tragedie ludzkie, tragedie rodzinne, ale także to jest dwieście tysięcy zrabowanych polskich dzieci. Dzieci, które zostały wywiezione z całej Polski, przede wszystkim z Zamojszczyzny i trafiły do germanizacji w Niemczech. I dzisiaj bardzo wielu Polaków, którzy zostali ukradzieni z Polski, są Niemcami, nawet o tym nie wiedzą. Również ich dzieci i ich wnuki. Kolejna sprawa to jest praca przymusowa. Ponad dwa miliony sto tysięcy Polaków pracowało jak, jako niewolnicy w Niemczech dla dwustu tysięcy niemieckich firm, gospodarstw rolnych. Najbardziej znane niemieckie firmy Mercedes, I G Farben, Volkswagen, Lufthansa zatrudniały i wykorzystywały pracę przymusową Polaków. Polacy do dzisiaj nie dostali żadnych odszkodowań, a wypłacone w latach dziewięćdziesiątych świadczenia były symboliczne, jednorazowe. W tym czasie obywatele Europy Zachodniej czy obywatele innych krajów dostają comiesięczne świadczenia rentowe. To jest ewidentna dyskryminacja Polaków względem innych nacji, innych narodów.